Siemano widzowie, jest teraz finał rozdziału godzina zero. Wbijajcie na te, y, teraz, żeby zagrać na tej godzinie zero. Teraz będzie, y, teraz będzie taki nowy mm, rozdział, rozdział siódmy. Szybko wbijajcie, macie trzy minuty do rozpoczęcia. I'm joining. Widzowie, gramy z moim kolegą, ale on nie rozmawia po polsku. Belo! Kai Cenat, tu jest widzowie. Widzowie, widzicie, co tu się dzieje? Patrzcie na tego grubasa. No. Widzowie, dwie minuty. Widzowie, mi kolega mówi, że widział go, Godzillę na dworzu. W grze.
Zielone światło na następny nadajnik.
A masz namiary na King Konga? Trzeba się upewnić, że skórek będzie się trzymał z daleka.
O. Widzowie, ja, ja będę odliczać od dziesięciu sekund. Nothing. Widzowie, jedna minuta. pięćdziesiąt.
Urządzeniu.
pięćdziesiąt sekund, widzowie.
Podróże przez
Should I wear it on?
dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Widzowie, zaczęło się. Hey Zam, look, it started.
Kolejny aktywowany nadajnik oznacza nowego sojusznika w
Superman? Fantastycznie! Jest ekspertem od pozbywania się ma...
Yes. Widzowie, chyba godzina idzie.
It's actually gonna be so cool.
Widzowie, utknąłem tu, bo wszyscy na mnie stoją. O.
Ciekawe, czy pomógłby nam ktoś z doświadczeniem w punktach zerowych.
Mam kilka pomysłów.
Widzowie, szybko wbijajcie teraz. Widzowie, piszcie w komentarzach, czy jesteście. Będę sprawdzać komentarze. O, widzowie, zaczęło się.
Ostatni nadajnik włączony. Wszyscy nasi przyjaciele są gotowi do powrotu na wyspę.
Wielki jaszczur, robot, pełno ludzi w rajtuzach.
Mroczna obecność nie będzie się tego spodziewać.
Co to jest?
Jak blisko do otwarcia szczeliny?
Jeszcze jedna zmiana. Podróże między wymiarami nie są dla amatorów.
Ale tu się dzieje, widzowie.
Wystarczyć. Urządzenie szczeliny gotowe.
Odpalam łączność i nadajemy na żywo we wszystkich rzeczywistościach.
Czy to działa? A, a, Rety to mój głos? Dobra, uwaga, wszystkie rzeczywistości.
Widzowie, jakbyście mnie widzieli, to róbcie tak do mnie.
Jeśli to słyszycie, potrzebujemy waszej pomocy.
To tak róbcie.
Mroczna obecność myśli, że podbije naszą wyspę, ale nie poddamy się bez walki.
Tak do mnie róbcie, jeśli mnie widzicie. Skaczcie tak o do mnie, jeśli mnie zauważycie.
Przygotowaj się, czeka nas niezła jazda.
Na tym live evencie.
Idealnie.
A teraz pora to odpalić.
O!
Żegnaj, Springfield. Było dziwnie.
No, to jazda.
Hej, zamiast started! Widzowie, zaczęło się.
Kalibracje zakończone?
Oczywiście.
A uwzględniłeś rozbieżności między wymiarami?
Czekaj, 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 może...
Widzowie, robię salto. Kurde, nie zdążyłem.
Dobra, czyli stawiamy na malowniczą trasę.
Jones?
Czemu to jest Fall Guys?
Ciekawe.
Co tu się dzieje? Widzowie, to jest takie mocne.
Znowu Springfield? Serio?
No cóż.
Tylko muszę do jego mordy wskoczyć. Co tu się dzieje?
Hatsune Miku. To chyba żart.
Co tu się dzieje? Star Wars, widzowie.
Poważnie, Jones?
Jesteśmy?
Jones?
Widzowie, co tu się dzieje?
Udało nam się? To nie wygląda jak wyspa.
A to wygląda na całe mnóstwo.
Widzowie, godzina. Nie, to nie godzina. Co to jest, widzowie?
Jeśli chce walki, to ją dostanie.
O, godzina, widzowie. Widzowie, widzicie to? Mogłem założyć mojego skina Supermana. Mogłem każdego mojego skina, którego mam, z nich założyć.
Pora odbić naszą wyspę. Jazda!
A ja mam. Widzowie, widzicie to? Widzowie, mam tam tego skina, tam tego Megazorda mam. Widzowie, widzicie, jak mi się ekran trzęsie? Lecę do nich. O kurde. Godzilla!
A ja, a ja. Widzowie, zadałem mu. Biję go, biję go. I hit him four hundred. Widzowie, o, strzela, strzela. ten thousand already, I made ten thousand. Widzowie, wbijajcie szybko, jak najszybciej. O kurde. Zadałem mu cztery koła. I don't know. I don't think so. Where, where? Widzowie, nawalam w niego. O, o. Walę w niego. I did, I did. I made to him two thousand. Widzowie, co to będzie za sezon? O, it's me. Widzowie, to ja. Nie wiem, co się będzie w tym sezonie grało, działo. Ale coś powalonego. Widzowie, patrzcie. Ojeju. Widzowie, nawalam go. I am very close to him. I'm very close to him. Widzowie, on jest niezniszczalny.
Widzowie, prawie mnie trafił. Widzowie, już sześć tysięcy mu zadałem. Widzowie, siedem tysięcy, osiem tysięcy, dziewięć tysięcy, dziesięć tysięcy, jedenaście tysięcy, dwanaście tysięcy. I hit him twenty thousand nearly. Widzowie, dziewiętnaście tysięcy. Prawie dziewiętnaście tysięcy. osiemnaście tysięcy mu zadałem. Widzowie, nawalam w niego. Widzowie, wygraliśmy. King Kong nam pomógł. I ten też.
Oh my god.
Ojeju. Patrzcie, jak się mapa zmienia. Zaraz pewnie będzie jakiś mecz Fortnite'a. Widzowie, co się dzieje?
The Zero Point was secretly connected civilizations.
Co to jest?
For over a thousand years, the Imagine Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop. Seven heroes came together to battle the Imagine Order and free the Zero Point. The conflict ended with the Zero Point shattered and destroyed across all realities.
Widzowie, to jest takie fajne.
And the fate of the Seven.
Marcel, do you remember this?
No.
No, you don't you remember?
No.
I show you this here.
Co to jest? Co jest, widzowie?
Look at his teeth. TATA, look at his teeth.
Co to jest?
Bro, this is actually so. Oh my god.
Ja nie wierzę, co... Nie, ja nie wiem, co się w tym sezonie będzie działo. Aha.
Oh, Marcel, you know, oh,
Widzowie, nie gadajcie, że teraz gramy mecz.
chapter six. TATA, look. It's showing chapter six.
Rozdział szósty.
Chapter six.
Six seven! Widzowie, six seven!
Six, seven.
Six seven! Six seven! Six seven!
Chapter seven starts. Wait, let's watch the video.
Widzowie, oglądam film. Wy oglądacie film? Ja oglądam film. A ja dzisiaj dwa eventy będę miał.
How do you leave? How do you leave this, Marcel? Oh my.
Throughout history, the Zero Point has secretly connected civilizations. For over a thousand years, the Imagine Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop. Seven heroes came together to battle the Imagine Order and free the Zero Point.
Throughout history, the Zero Point has secretly connected civilizations.
Yeah, let me go get my
Throughout history, the Zero Point has secretly connected civilizations.
Not the water you're going?
Watching the video. The third time.
For over a thousand years, the Imagine Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop.
Katany powracają.
Seven heroes came together to battle the Imagine Order and freed the Zero Point. The conflict ended with the Zero Point shattered and strewn across all the galaxy. And the fate of the seven is unknown.
Oh, this is right. You have to wait.
To będzie szalony sezon.
Marcel,
Yeah?
restart your
Why?
restart your so you can play the so you can play Battle Royale for the last time.
Widzowie, muszę zrestartować P S A, żeby zagrać ostatni raz w Battle Royale w tym sezonie.
Marcel, did you restart your
It is restarting.
Wait a minute.
Szybko, musimy się to zrestartować szybciej. Wchodzę na moje konto. Fortnite Springfield. I'm already in. Widzowie, łączy mi się. O kurde. Dobra, widz- widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Tutaj wam pokazywałem tylko, jak ten się dzieje, jak ten się, wiecie, jakby, no wiecie, jak to się tworzy to wszystko. Więc nara.